Cześć, tu Bartek, SP2CSR. Tutaj chciałem przedstawić moje wykonanie, nowe adaptacja kodu kolegi z Chile. Nie pamiętam teraz dokładnie jego niku, ale gdzieś tam na pewno wspomnę o tym. Zaadaptowałem tutaj jego program pod nasz klub, pod swoje potrzeby. Tutaj zmodyfikowałem trochę kod tam, gdzie uważałem, że można coś poprawić. Oczywiście spolszczyłem całe wykonanie tego programu. To, co mamy przed oczami, no to ci, co wiedzą, to wiedzą, że to jest, że tak powiem, LoRa, czyli ten system, jakby system radiowy o małej mocy. Tutaj akurat pracujący w paśmie krótkofalarskim 70 cm, czyli tak jak widać 434,855 MHz. Aktualnie ta płytka, którą tutaj widać, no to jest bezpośrednio w tym momencie dla mnie albo dla kogoś tutaj docelowo na Bartodziejach, kto gdzieś mieszka wyżej, nie wiem, może dla Rogera, dla Krzysztofa, KRZ-a. Zobaczymy, gdzie się da umieścić. Póki co chwilowo przez jakiś nieokreślony okres czasu będzie pracować u mnie jako Digi Repeater. No bo tak zwanego iGate'a, czyli bramki do internetu, nie ma sensu stawiać kolejnej, bo są niedaleko, w sumie trzy chyba, bo jest jedna od kolegi, teraz przepraszam, nie pamiętam znaku, sobie podejrzę w internet, 3Z2T, 3Z2T, także to jest kolega Marek. Jest niedaleko, koło Fokusa, więc nie ma sensu stawiać iGate'a. Drugi jakby iGate jest niedaleko, czyli <laughs> w koło komendy policji na Fordońskiej. O, może pokażę. Także SQ2 Bożena Cezary. Nie ma sensu, żebym tutaj stawiał kolejnego iGate'a, tym bardziej, że o, jest tu i jest jeszcze u Sławka SP2 ST. Także tak to wygląda. Dlatego jest to odpalone jako Digi. To jest raz. No, mówię, cały soft jest jakby tutaj ułożony standardowo, ramki są standardowe, no tylko no spolszczone i tak trochę obsługowo jakby pod nas zrobione. To jest raz. Drugi taki moduł pojedzie do siedziby klubu tej bezpośredniej, oficjalnej, czyli do Solca Kujawskiego, tam w okolice Piotrka SQ2 PDS. No i ten moduł LoRy będzie o oznaczeniu SP2 PNP myślnik 1, czyli to SSID będzie jedynką. No i tam to będzie początkowo wstawimy to jako iGate i DigiPeter. Z racji tego, że no zobaczymy, jakie tam jest pokrycie siecią radiową. Jeżeli się okaże, że ramki będą się jakby dublować i tak dalej, no to wyłączymy iGate'a, tylko zrobimy jako Digi i tak to będzie funkcjonować. Póki co tutaj u mnie na testach, na Bartodziejach ten moduł, który obecnie, że tak powiem, udało mi się dokończyć, no to jak widać się prezentuje bardzo ładnie. Oczywiście najlepszy klub w Bydgoszczy, czyli klub PNP, SP2 PNP, jakby nie patrzeć. No, poleciała ramka tutaj do Andrzeja, SP2CA, a przepraszam, pominąłem naszego dużego przyjaciela z Fordonu, także do Andrzeja też to dolatuje, u niego też jest iGate. Także nie wiem, na razie nie robimy tej konfiguracji, czyli Digi i iGate tutaj w Bydgoszczy, bo nie ma sensu, to jest dublowanie. Myślę, że wystarczy, jeżeli będzie taka potrzeba, oczywiście się to uruchomi. No to chyba tyle z mojej strony. Jedyne, co chciałbym dodać, to że jutro przychodzą brakujące części do tak zwanego VP Digi od Ryśka SQ9 MDD, czyli tego APRS-u już na pasmo dwumetrowe. Zobaczymy, poskładam, polutuję płytkę do końca no i będę się starał odpalić. Takich modułów tutaj, jeżeli chodzi o te VP Digi dwumetrowe, no będziemy mieli więcej, bo dostaliśmy od kolegi z Warszawy no kilka płytek, jutro jadę je odebrać, także no zobaczymy, potworzymy, także jeżeli będzie gdzieś trzeba, oczywiście nieodpłatnie przekażemy. No i tyle, no chodzi o to, żeby tutaj tą sieć radiową na różnych pasmach rozwijać w Bydgoszczy i okolicach. Także chyba tyle z mojej strony. Dzięki bardzo. Pozdrawiam, Bartek SP2CSR. Over i tak zwany Roger.